Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja.
W tej oktawie Bożego Narodzenia uczymy się żyć z Jezusem. Wczoraj przez pierwszego męczennika być sługą zaangażowanym aż do oddania życia. Dzisiaj Bóg uczy nas zakochania. Tak napisał o sobie święty Jan, to ten, którego Jezus kochał. Miał takie doświadczenie, że Jezus go kochał. Potrafił napisać to w swoim pierwszym liście. Jak słyszeliśmy dzisiaj, życie objawiło się. Widzieliśmy, dotykaliśmy, ujrzeliśmy, usłyszeliśmy. Ile czasowników używa Jan, żeby powiedzieć spotkałem, doświadczyłem, albo już w trzecim i czwartym rozdziale swojego listu napisał, myśmy uwierzyli i jesteśmy przekonani, że Bóg nas pierwszy umiłował. Nie my, ale On nas umiłował. I kiedy jesteśmy w ten czasie Bożego Narodzenia, to pierwszy, najgłębszy przejaw miłości Boga jest, że Bóg stał się człowiekiem. Rozumiesz to? Halo? Rozumiesz to? Zrozumiemy chyba dopiero w niebie. Teraz uczymy się pojmować. Choć bardzo jestem pod dużym wrażeniem takiej encykliki, którą papież Franciszek wydał nie tak dawno, o miłości ludzkiej i Bożej serca Jezusa Chrystusa, i napisał tam tak, że my za bardzo polegamy na rozumie i że trzeba odzyskać serce. Tu nie chodzi tylko o uczucia i emocje, tylko w rozumieniu biblijnym to jest coś bardzo osobistego i głębokiego. Nawet tak pisze, jeśli nie żyjesz sercem, to pytanie, czy ty wiesz, kim ty jesteś? Czy ty rozumiesz siebie? Więc kiedy mamy taki czas, żeby iść za Janem i spróbować zrozumieć, to lepiej zrozumieć to serce. Jak Bóg ukochał, że uniżył samego siebie, stawszy się do nas podobny we wszystkim z wyjątkiem grzechu. Stał się, jak my, dziecię poddane w naszych rękach, może zrobić, co chcesz. Ale On jest tak wielki, że stał się tak mały. I to jest ta niesamowita, ogromna miłość, którą trudno do końca pojąć. To jest logicznie nie do pojęcia, zwłaszcza dla nas, prawda, żyjących w Europie racjonalnej. Wszystko trzeba mieć tu i jakiś, nie wiem, C V piszemy, prawda, w różnych momentach, albo iloraz inteligencji obliczamy, taki czy inny, od najmłodszych lat. A tu jest zupełnie co innego, ponieważ Jan napisał, Objawiło się. To znaczy, to nie jest coś, do czego człowiek sam dochodzi, to jest rzeczywistość, która przychodzi. Bóg przychodzi. Bóg stał się. A ja i ty możemy powiedzieć, chcę Cię, przyjmuję Cię, przyjmuję to objawienie, próbuję nim żyć, bo tylko wtedy moje życie się zmieni, bo będę żył Twoim życiem, objawionym. Z jednej strony jest to poleganie na pewnym doświadczeniu osobistym, doświadczeniu Kościoła, który żyje i przekazuje nam przez to, co głosi, jak czytamy Słowo. To jest to doświadczenie łaski, bo tylko wtedy będziemy umieli iść razem. Jak dzisiaj w Ewangelii Jan idzie razem z Piotrem, a później biegną, a ten wyprzedza, bo młodszy, tak? Ale czeka. To jest miłość. Umieć wyprzedzić, ale umieć czekać. Umieć być razem, umieć spotkać Jezusa razem. Ucieszyć się. Choć jeden wszedł do grobu, zobaczył, racjonalizm jest bardzo dobrze określony w tej Ewangelii, że Piotr widział poskładane wszystko rzeczy, ale tylko u Jana i przy nim jest napisane, zobaczył i, i uwierzył. Uwierzył, że on żyje. Uwierzył, że zmartwychwstał. Uwierzył we wszystko, co, co jest napisane przez proroków. Przez jeden fakt zauważenia, przyjrzenia się. I to jest tak naprawdę dla każdego z nas. Miłość daje dynamizm. Serce sprawia, że robisz więcej. Czy to prawda? Jak nieraz widzę rodziców przy małych dzieciach. Ile dają z siebie? Pamiętacie coś jeszcze? Halo? Ktoś ma małe dzieci? Czy już wszystko wyrosło? Czy babcie jeszcze szaleją przy małych? A dlaczego to robisz? Bo? Bo? Bo kochasz, bo serce. Bo dyktuje to serce. Nie tylko rozum, że tak trzeba, że tak wypada, że tak należy, ale to jest siła serca. Więc dlatego tak ważne jest dla nas, by nauczyć się od świętego Jana żyć sercem w relacji do Jezusa i w wierze. Serce daje siłę, daje wiarę i daje głębię poznania. Tak jak Jan wszedł do grobu, zobaczył, uwierzył. Nie było żadnego innego dowodu, jeszcze go nie zobaczył. Dopiero później czytamy, jak przychodzi.
Ale On ciągle pyta o serce. Tak jakbyśmy dwudziesty pierwszy rozdział Ewangelii Jana, Jezus przychodzi i pyta Piotra o co? Czy ty mnie kochasz bardziej niż inni? I to jest pytanie Jezusowe ciągle dla każdego z nas. Nie, czy ty nie jesteś najgorszy, albo czy znasz gorszych od siebie, ale czy ty kochasz bardziej? A to bardziej tak naprawdę jest czasownikiem dynamicznym, który ma rozwój w każdym z nas. Tak jak ten bieg Jana i Piotra do grobu, tak naprawdę to jest droga wiary. I już rozpoczęliśmy szczególny rok. Jaki rok? Rok jubileuszowy. Pielgrzymi nadziei. Pielgrzymi nadziei. To znaczy, tak jak pięknie papież powiedział, otwierając drzwi Bazyliki Świętego Piotra, trzeba wejść w te drzwi, bo Jezus jest bramą, by wejść do Jego serca. By wejść i poczuć się kochanym. By wejść i przyjąć Jego miłosierdzie. Jan ma to doświadczenie takiej bliskości i do tego nas zaprasza, ka- każdą z nas, którzy tu jesteśmy. Więc niech to, co dzisiaj myślimy o Janie, niech zacznie być słowem takim osobistym. Może właśnie tak jak napisał papież Franciszek, trzeba przywrócić znaczenie serca. Bo zbyt wiele akcentów kładziemy tylko na rozumienie, na logiczność. Tak żyjemy w takiej Europie. Jeśli serce nie żyje, papież napisał, człowiek pozostaje obcy sam sobie. Pozostaję ja obcy sobie, jeśli nie posługuję się sercem. Także każdy z was. Jeśli tylko jest sama logiczność, sam racjonalizm, bo tak trzeba, bo tak należy, bo tak wszyscy robią. Ale to jest właśnie to pytanie o serce. I ostatecznie trzeba powiedzieć tak, wiesz, kim jesteś? Jesteś na miarę tego, jakim masz serce. I to jest niesamowite wyzwanie także dzisiaj i dla mnie też. Jeżeli społeczeństwo, w którym żyjemy, papież napisał, jest zdominowane przez antyserce. Mocne słowo. I dodaje, to jest narcyzm i autoreferencja. Czyli takie skupienie na sobie. Wszystko ma służyć mnie. Narcyzm, wszyscy dla mnie. I na kim polegam? Tylko na sobie.
Mam nadzieję, że u was tak nie jest. Że ty nie polegasz tylko na sobie i że nie jesteś skupiony, że wszyscy mają służyć tobie. Prawda? Na Śląsku, w Tychach, halo? Więc chwała Bogu z jednej strony. A może jest to jakieś wyzwanie. Tym, który żył sercem, po pierwsze jest Maryja. Sercem patrzyła na anioła. Powiedziała, niech się stanie. Nie rozumiała na pewno, co to znaczy, że z Ducha Świętego pocznie i że będzie osłonięta. Ale powiedziała, fiat, niech się stanie. Sercem. Sercem szukała Jezusa. Sercem rozważała wszystko, cokolwiek mówił. I sercem była do końca pod krzyżem. To daje życie w sercu wewnątrz. Daje siłę na każdy czas. Czas dobry i czas trudny. Czas pogodny i czas smutny. Obudź swoje serce. Ktoś, kto kocha, to człowiek, który czuje i który wie, dlaczego i po co żyje. Jeśli nie kochasz, jeśli można powiedzieć, nie posługujesz się sercem, to spytaj się, czy ty wiesz, po co ty żyjesz. Bóg, który kocha, chce nam przywrócić serce. Chce nam przywrócić miłość. I niech się tak rzeczywiście dzieje. Papież napisał tak: wierzące serce kocha. Jesteś wierzący? Jesteś wierząca? To zbadaj serce. Dotknij tutaj. Śmiało. Śmiało. Dotknij serca. Czy ono kocha? Czy znasz przejawy swojego serca? Czy tylko głowa? To jest pytanie, które Jezus dzisiaj nam stawia. Jezus narodzony, Jezus, który dotknął swoim życiem Jana. Tak, że on miał nową tożsamość, miał nowe imię. Już nie pisał o sobie Jan, ale potrafił napisać uczeń, którego kocha Jezus. Umiłowany. I dlatego mówię o tym, że jest jakieś wyzwanie dla nas, skoro papież napisał nam taką encyklikę, to może właśnie ten rok nadziei. No to pielgrzymowanie, by odkryć serce Boga dla siebie i by po prostu umieć w tym żyć. Kiedy myślę i czytałem dzisiaj ten tekst, jak Jan pisał o tym odczuwaniu, o tym widzeniu, ujrzał, uwierzył tak w miłość Boga, to pomyślałem sobie, to znaczy że każdy z nas potrzebuje mieć takie doświadczenie, którym możesz wspominać, jak Bóg dał ci łaskę doświadczenia miłości. Kto z was ma taką łaskę? Kto z was może powiedzieć, mam taką historię w moim życiu. Ufam, że to jest to, że to jest to doświadczenie miłości. Możesz podnieść rękę? Jeśli myślisz, że nie masz, niech Bóg ci da. Alleluja. Bo On jest hojny w kochaniu, hojny w dawaniu. Nigdy nie odmawia. Co więcej, Bóg spełnia pragnienia serca. On patrzy w serce. I to jest najgłębsze dla każdego z nas. Kiedy myślałem o tym, to przypomniał mi się piękny wieczór adwentowy, kiedy miałem siedemnaście lat. Chodziłem do kościoła, bo wszyscy chodzili. Siadali się pod chórem, ale tam było ciemno, nie tak jak tu tak ładnie za, za, zapalone lampy, bo my chłopcy z tyłu siadaliśmy, tam nas nikt nie widział, więc szybko można było wyjść. Ale podczas jednego z wieczorów rekolekcyjnych tak doświadczyłem obecności Boga. I to, że On mnie kocha, to jest tak realne, że ja tego wieczoru nie wyszedłem z kolegami. Nie chciałem utracić takiego doświadczenia. Ta miłość po prostu zalała mnie, można by tak powiedzieć. Uzdrowiła moje poczucie sieroctwa, odrzucenia, uzdrowiła moje poszukiwanie na błędnych drogach. To wszystko miłość robi. I dlatego mówię Ci, bo to słowo przypomniało mi. I dlatego modlę się, aby Pan Ci przypomniał momenty, w których doświadczyłeś miłości, albo żeby Ci dał nowe. Nawet jeśli nigdy tego nie miałeś, to niech Bóg objawi swoją miłość, to znaczy czułość. Jak często papież Franciszek podkreśla, że Bóg kocha czule. Nigdy w czasie nie słyszałem, żeby ktoś tak mówił o miłości Pana. Ale tak właśnie jest. To jest czuła miłość, bliska, darmowa, zawsze bliska i bliska i bliska. I jak Bóg nie męczy się przebaczaniem, tak nie męczy się kochaniem ciebie. Mimo że może my sami w różny sposób do tego podchodzimy. Ale miłość Pana jest blisko nas i dlatego też bądź świadkiem miłości. Kiedy masz doświadczenie, że Bóg cię kocha, to zaczynasz o tym mówić.
Nie można zatrzymać, jakby uśpić doświadczenia łaski Pańskiej. Ale tak żyj, niech tak Duch Święty dotyka ciebie, bo miłość Boża rozlana jest w sercach przez Ducha, jak pisze święty Paweł, żebyś nie potrafił, nie potrafiła nie mówić o miłości Boga. Ale by wszystko sprawiało, że ty chcesz się chwalić, że ty chcesz mówić, że ty nie możesz nie mówić. I w ten sposób rodzi się apostolstwo, uczeń misjonarz, uczeń zakochany, uczeń, który mówi, to jest jestem, bo kocha mnie Bóg. I dlatego ja nie mogę o Nim nie mówić i dlatego ja nie mogę inaczej żyć, jak tylko tak, jak Bóg mi daje. I ta miłość jest łaską, którą aż trudno pojąć, obliczyć, zmierzyć czy zrozumieć. To jest tylko po to, żeby przyjąć. Więc może połóżmy tak ręce na sercu. Każdy tu obecny. Ojcze, który tak nas umiłowałeś, że dałeś Jezusa. Stał się jednym z nas, narodził się mały, jak dziecię, by być blisko, by każdy mógł Go dotknąć, tak jak chcemy dzieci nieraz małe ucieszyć, dotykać, być blisko. Tak ja Cię proszę dzisiaj za każdą osobę, która tu dzisiaj jest i tych, którzy uczestniczą przez tą transmisję, aby każdy doświadczył, jak Ty kochasz, jak Ty jesteś blisko, jak Ty pocieszasz, jak Ty umacniasz, jak Ty uzdrawiasz, aby każdy z nas mógł powiedzieć: jestem tym, którego kocha Jezus. Niech się tak stanie przez moc Twego Ducha, Panie, który zawsze i ciągle rozlewa miłość w sercach wierzących i szukających Boga. Już Ci dziękujemy za to, co czynisz. Amen. Kiedy masz doświadczenie, że Bóg Cię kocha, a tą osobę obok też kocha Bóg? Jak myślisz? Ta, ta po prawej czy po lewej? Tak? To możesz powiedzieć, jesteś ukochana przez Boga, albo jesteś ukochany, kolego, przez Boga. Powiedz tej osobie, jesteś ukochany. Ukochany. Ukochana jesteś przez Boga. Za darmo. Za darmo. Amen.